A teraz kapela dudziarska zespołu folklorystycznego Snutki z Potarzycy w składzie Wojciech Ozóg dudy i Joanna Jóźwiak skrzypce podwiązane. Kapela dudziarska powstała w roku 2019, co nie dziwi, zważywszy na młody wiek muzykantów. <coughs> Aktualnie w Snutkach są dwie pary dudziarskie. Od tego roku gra druga para Joanna Jóźwiak na skrzypcach i Wojciech Ozóg na dudach. Obie kapele uczyły się gry na skrzypcach, mazankach, dudach i sierszękach w Kuźni Tradycji w Poznaniu. Wszystkie cztery osoby grające w tych dwóch kapelach występują także indywidualnie i mieliśmy okazję wszystkie te osoby już dziś zobaczyć. Obie kapele, jak i poszczególni wykonawcy zdobyli już szereg nagród i wyróżnień, między innymi na 50. turnieju dudziarzy wielkopolskich w Gołębinie Starym, gdzie jest jedyny w Polsce pomnik dudziarzy i można sobie go tam obejrzeć. Kiedyś byłem i oglądałem. A także na konkursie gry na instrumentach pasterskich w Ciechanowcu. Drugi maraton dudziarski w Rawiczu również przyniósł laury, a kapela akompaniuje podczas występów, które prezentują tańce ludowe Wielkopolski. Opiekunem kapel dudziarskich jest Zdzisław Jankowski, a obie kapele działają też pod opieką kierowniczki Snutek pani Aleksandry Mendelskiej. I kapela dudziarska skład drugi zagrają Od jednego, Pod leszczyną i Kokota. Zagrają Kokota, nie ona Kokota wystąpi, tylko Kokot się nazywa utwór.